Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj live, który miał się pojawić w zeszłym tygodniu w piątek. I się nie pojawił, za co Was serdecznie przepraszam. Nie lubię odwoływać live'ów, wierzcie mi, jak coś zapowiem, to czuję się zobowiązana, żeby się tutaj pokazać i z Wami być, ale niestety tak się wydarzyło, że miałam sytuację rodzinną, dwójkę małych dzieci, które dostały, słuchajcie, opowiem Wam o tym, w sensie czuję, że Wam muszę o tym opowiedzieć, dostały po prostu jelitówki i są w takim wieku, gdzie jeszcze nie potrafią się same obsłużyć, więc wiecie, więc byłam cały czas dla nich, dlatego mówię nie, nawet te pół godziny nie jestem w stanie wygospodarować, bo po prostu muszę dla nich być. Ale mówię Wam o tym dlatego, że tak się zadziało, nie żeby się teraz tutaj jakoś specjalnie przepraszać, ale żeby Wam powiedzieć, co mi powiedziała pewna mądra kobieta. Cześć Agnieszka, cześć Basia, z którą rozmawiałam ostatnio. Powiedziała mi: Olga, wiesz, co to znaczy jelitówka? Ja mówię, nie, co? Ona gada, to jest puszczanie przeszłości. Ja mówię, naprawdę? Ja mówię, to pasuje idealnie, patrząc na nasze prywatne zmiany, które się zadzieją, czyli naszą przeprowadzkę bardzo dużą, taką wielką. One o tym wiedzą, już są poinformowane, więc rzeczywiście by pasowało bardzo do tej sytuacji, bo zazwyczaj nie chorują, naprawdę. Słuchajcie, jest całe przedszkole, jest po prostu wywalone kartka, 13 dzieci z jelitówką i one zawsze jakoś tak przymykają, jakoś nigdy się ta choroba ich nie łapie, a teraz proszę bam. <laughs> Więc rzeczywiście coś tam chyba jest, że puszczanie po prostu przeszłości i otwieranie się na nowe. No dobra, to tyle słowem wstępu. Teraz Wam opowiem o energii mamy, bo to ma być naszym głównym tematem, więc koniec o chorobach. Więc nasze mamy, energia naszych mam, dlaczego to jest takie ważne? Więc nasze mamy to jest nasz taki pierwszy wzór kobiecości, z którym się spotykamy w naszym życiu. Pierwsze zetknięcie z kobiecą mocą. To jest ta relacja, która wpłynie na nasze wszystkie przyszłe relacje, które się odnoszą do wszystkiego, co żeńskie. Czyli to jakby jest fundament dla tych naszych stosunków z tym wszystkim, co ma energię żeńską w przyszłym dorosłym życiu. I ta energia mamy odbija się w dorosłym życiu kobiety w tym, że stanowi ona o tym, jak będzie się identyfikowała ona jako kobieta, jak będzie siebie definiowała jako kobieta, znaczy jak będzie budowała swoją tożsamość, na ile będzie siebie szanować, To, jak będzie obchodzić się ze swoimi własnymi emocjami, to, jak będzie się obchodzić ze swoim ciałem i również to, jaki będzie miała stosunek do duchowej żeńskiej energii. Czy go w ogóle będzie miała, czy w ogóle to zostanie ten aspekt pominięty. I ta matczyna miłość to jest esencja kobiecości. I obecnie, i słuchajcie, tutaj zaraz słowem wyjaśnienia, więc nie oburzajcie się od razu, obecnie u przeważającej ilości kobiet obecna jest w psychice tak zwana rana matki, która symbolizuje albo nieobecność, albo brak matczynej miłości. I teraz uwaga, uwaga, już to wyjaśniam, o co chodzi. Nie chodzi tu o osądzanie, nie chodzi tu o poniżanie, tego już mamy jako kobiety, mamy potąd albo jeszcze wyżej, więc absolutnie nie chodzi o to, żeby teraz nasze mamy albo siebie jako mamy, albo mamy, które znamy, żeby teraz, wiecie, wskazywać palcem i o tak, ja taką znam, absolutnie nie. Kobieca psychika miała wystarczająco długo zabraną szansę do pełnego rozwoju. Naprawdę to już trwało tyle lat, więc odpuśćmy sobie w ogóle taką energię, bo nikt nie jest winny. Były takie czasy, był taki system, skąd to wypływało, mówiłam o tym trochę w filmiku Era Wodnika, Era Ryb, więc jak koniecznie chcecie szukać winnych, czy jakby jakoś zrozumieć bardziej tę sytuację, to zapraszam Was do tego filmu, który jest tutaj gdzieś na kanale. I teraz mamy nowe możliwości, teraz się bardzo wiele pootwierało i czuję, że w obowiązku każdej z nas, w obowiązku każdej kobiety jest wzmacnianie siebie nawzajem, jest wyrozumiałość, taka totalna wyrozumiałość i uzdrawianie wzajemne, a nie szukanie winnych, tym bardziej wśród siebie, nas samych, tak? Bo doceńmy, jakby spójrzmy na to z innej strony i doceńmy, że mamy takie czasy, kiedy to mamy sposobność, mamy szansę uzdrowienia całej linii materialnej naszej rodziny i na tym się skupmy, tak? Bo nasze mamy nie są temu winne, albo my jako mamy nie jesteśmy temu winne. I kiedy mamy dobrą relację z żeńską energią, to mamy poczucie uznania, mamy poczucie uszanowania, chętnie jesteśmy kobietą, wewnętrznie identyfikujemy się z tym, że jesteśmy kobietą, że z tą kobiecością, jakby czerpiemy z tego, jesteśmy z tego dumne. Uważamy, że to szczęście, mamy takie głębokie przeczucie, czy po prostu taką tożsamość, że to jest szczęście, że się narodziłyśmy kobietą. I ta energia, która płynie od mamy, ona wpływa na nas. Niezależnie od tego, czy ta mama żyje, czy nie żyje, ta energia cały czas wpływa na nas, na naszą energię i również wpływa na naszą emocjonalność. I co blokuje przepływ tej energii. Więc to, co już przed chwilką wspomniałam, takie życzenie w sobie gdzieś, żeby być mężczyzną. Czasami bardziej lub mniej ukryta chęć, że o, dlaczego to się nie narodziłam mężczyzną, oni mają łatwiej i tak dalej, i w ogóle w przyszłym życiu chciałabym być mężczyzną. Albo takie głębokie przekonanie, że im jest łatwiej i lżej i dlaczego to ja jestem kobietą, dlaczego to ja muszę się mieć ciężej. I Jest to wynikiem właśnie emocjonalnej traumy, której kobieta się wyuczyła. I negatywne doświadczenia z mamą, z tą energią mamy, popychają ją w stronę przekonania, że jako tata ona miałaby się łatwiej. I tata mógł być nieobecny lub mógł być nieosiągalny, ale to właśnie jej wydaje się atrakcyjne, tak? Ta ucieczka przed niedojrzałą emocjonalnością mamy, tak? Przed tą słabością, przed tym niedawaniem sobie rady, przed tymi emocjami, z którymi ona nie potrafi sobie poradzić, to ten obraz tego ojca wydaje się taki atrakcyjny, tak? Bo on jest silny, bo on po prostu ma swoje życie, bo on żyje swoim życiem. I emocjonalnie niedojrzała mama to jest właśnie kolejna blokada. Już to wyjaśniam dlaczego, bo wiele kobiet nie jest w stanie dać swojej córce bezwarunkowej miłości, takiej wolnej od niepewności. I ja wiem, że panuje taki mit, że każda mama kocha swoje dziecko, znaczy mit, to nie jest mit, nie chodzi tutaj o to, każda mama kocha swoje dziecko i ta matczyna miłość zawsze jest i jej się nie ocenia, na ten temat się nie dyskutuje, ale chciałabym o tym, wiecie, że poruszamy różne ciężkie tematy i akurat to jest wiedza, która płynie z filozofii jogi i z którą ja się bardzo mocno identyfikuję i która jest dla mnie bardzo prawdziwa. I wiele kobiet nie jest w stanie dać tej właśnie bezwarunkowej miłości, która jest wolna od niepewności. I znowu przypominam tutaj twardo, że to nie wina mam, to nie wina kobiet, ale wina systemu, wina dominacji patriarchatu, brutalnej przeszłości, wojny, stanów wojennych, biedy, alkoholizmu, tego, że ta cała wiedza kobieca, te biblioteki były palone, książki były palone, jakby ta wiedza nie płynęła, jakby ten przekaz nie płynął, więc siłą rzeczy <clears throat> one sobie nie są winne, albo my nie jesteśmy sobie winne, tak po prostu było, tak? Takie były czasy. I kobieta, która sama nie była w stanie się zintegrować w pewnym momencie swojego życia i która sama się czuła niepewnie, która nie radziła sobie z własnymi emocjami, która nie otrzymała sama takiej zdrowej, dojrzałej, matczynej miłości, takiej bezwarunkowej, no to ona nie była w stanie podać jej dalej często, tak? Bo były takie czasy, były takie warunki, było wiele ciężej, przepływ informacji w ogóle był wiele cięższy niż to jest dzisiaj. I do tego jeszcze dochodzi rana ojca, o której mówiłam też w zeszłym tygodniu. Więc kiedy mama jest głodna miłości, to jak ona ma nakarmić tą miłością swoje dzieci, jeżeli sama ma ten brak w sobie? I dobre samopoczucie mamy i stan jej warstwy emocjonalnej, jej ciała emocjonalnego, jej emocjonalności są kluczowe dla nas kobiet. Dla dziewczynki Dla rozwinięcia pewności siebie jest potrzebna pewna siebie mama. I kiedy w emocjonalnej warstwie mamy przeważały ciężkie emocje, takie jak strach, takie jak obawa, takie jak lęk, takie jak poczucie niebycia wystarczająco dobrą, takie jak złość, to mała dziewczynka, która do pewnego wieku nie rozróżnia swoich emocji od emocji mamy, bo jest tak mocno z nią złączona, ona się identyfikuje z tymi samymi emocjami. I co ciekawe, często małe dziewczynki tak długo marudzą, tak długo wiszą na mamie, tak długo się nie chcą od niej odkleić, dopóki nie poczują, że ta mama się uziemi, że ta mama się scentruje, że ta mama gdzieś z tego trybu myślenia o tych wszystkich siedzenia w tych ciężkich emocjach wróci nagle w psychice, w swoim wewnętrznym dialogu do tu i teraz, się po prostu nie uziemi i nie odpuści tych ciężkich emocji, to one tak długo po prostu marudzą, wiszą na niej, przytulają, jakby czekają, a jak ta mama weźmie oddech, uświadomi sobie, że jest tu i teraz, jak odpuści i wie, że już nic nie jest w stanie zrobić, bo to dziecko ją po prostu przytrzymuje i czegoś się domaga od niej, to wtedy nagle się okazuje, że cała energia się zmienia, że zachowanie dziecka się zmienia. I również w przedszkolu, przy żegnaniu się z dziećmi, jak nam towarzyszą takie emocje bycia w biegu i myślami już jesteśmy w pracy, już gdzieś tam jesteśmy, już coś załatwiamy, spieszymy się, nie jesteśmy z tą uwagą przy tym dziecku, to wtedy też najczęściej dzieci płaczą i nie chcą zostać. Znowu jest ten brak uziemienia się, ten brak bycia w tu i teraz. Podobnie przy posyłaniu dzieci do przedszkola na przykład, znowu w tym przypadku, czy gdzieś, nie wiem, do jakichś innych placówek, ale w przedszkolu, bo to jest właśnie ten czas, kiedy to dziecko jest jeszcze małe i ta identyfikacja jeszcze jest taka niesamodzielna siebie jako osobnej jednostki. Jak mama nie ma w sobie zaufania do placówki, jak mama nie ma zaufania do wychowawców, jak ona ma taką silną w sobie niepewność, to jak to dziecko ma tam w spokoju i w zadowoleniu zostać w tej placówce, jak ono to czuje. Dzieci czują wszystko, nawet możemy, wiecie, czasami myśleć, że się gdzieś zamkniemy, gdzieś w garażu, gdzieś w ogóle wyjdziemy i tam będziemy się kłócić z mężem, czy dyskutować, nie wiadomo co, i że potem wrócimy i wszystko niby okej. Te dzieci czują, to ich nie okłamimy, one czują, że coś tam zaszło, tak? Mimo że nie słyszały całej kłótni, mimo że w ogóle nie wiedziały, że akurat jakieś spięcie nastąpiło, ale one to czują, one po prostu są takie odbiorniki <laughs> energetyczne, które nas też bardzo dużo uczą. I kolejna blokada w przepływie tej energii, która płynie od mamy, która jest kluczowa dla rozwoju kobiety, to jest wejście córki w rolę mamy.
Czasami kobiety liczą na to, że tak bardzo szukają tej bezwarunkowej miłości, że liczą na to, że dziecko zaspokoi ich potrzebę tej właśnie bezwarunkowej miłości, że jak one będą miały dziecko, to one w końcu będą miały to źródło tej bezwarunkowej miłości, której poszukiwały od dawna, której szukały, tylko że cały czas na zewnątrz, tak? I dziecko nieświadomie przejmuje tę rolę na siebie i robi wszystko, by zaspokoić tą potrzebę. Zamiast sam karmić się tą miłością, to przejmuje odwrotną rolę. Właśnie dlatego, że te warstwy emocjonalne są tak mocno z sobą złączone. I mała córka ma poczucie, że tylko wtedy ma prawo się dobrze czuć, jak jej mama się będzie dobrze czuła. Więc instynkt macierzyński jest w tym momencie aktywowany u dziewczynki zamiast u mamy. Role się odwracają. I wchodząc w dorosłość, taka kobieta nosi w sobie cały czas emocjonalnie niezaspokojone wewnętrzne dziecko, któremu brakuje miłości i podświadomie wpływa to na całe jej życie, na jakość związków, które buduje, na poszukiwanie tej miłości w różnych czasami niesprzyjających dla niej sytuacjach. Albo szuka jej u mężczyzn, ale mężczyźni nie są stworzeni do tego, by dawać matczyną miłość, tak? Oni nawet jakby bardzo chcieli, nie mają tych matczynych jakości w sobie. I znowu ślepy zaułek. Właśnie poszukiwanie tej miłości u dziecka. A jedyne miejsce, gdzie może znaleźć tą bezwarunkową miłość, jedyne miejsce, w której jest źródło tej bezwarunkowej miłości, ona już jako dorosła kobieta, to jest ona sama, jej wnętrze, to jest jej ciało, jej emocje, jej duchowość. I te blokady w tej przepływie energii żeńskiej, w tej linii materialnej pomiędzy mamą a córką, powoduje poczucie obcości w świecie. Obraz siebie jako takiej, której się nie należy uwaga. Wszystkim innym tak, ale mi nie, nie mnie samej, tak? Poczucie, że niezależnie od tego, ile z siebie daję, ile pracuję, to i tak jest za mało. Również cechuje taką kobietę takie zachowanie, gdzie ona jest bardzo posłuszna, gdzie ona jest bardzo uległa, gdzie ona nie potrafi postawić swoich granic. I co robić w takiej sytuacji, jeżeli macie takie poczucie, albo widzicie takie wzorce u siebie, albo widzicie, że wy jako matki gdzieś czujecie, że coś tam jest na rzeczy, co robić, jaka jest droga. Więc odbudować połączenie z tą żeńską energią w sobie, czyli praca wewnętrzna, połączenie się z tą kobiecą energią, a raczej odkopanie tego połączenia, bo każda z nas to połączenie ma, tylko czasami sobie budujemy tyle protektorów dookoła siebie, tyle ochraniaczy, tyle warstw na siebie narzucamy, że po prostu o tym zapominamy.
I to tyle, co Wam chciałam dzisiaj w tym temacie powiedzieć. Jest o tym więcej w webinarach, więc Was zapraszam, jeżeli ktoś by chciał więcej w tym temacie. Jutro Wam opowiem o przekonaniach i o czymś takim, co ostatnio właśnie wypłynęło na grupie, o nadawaniu znaczenia wydarzeniom z przeszłości w taki sposób, by one nas wzmacniały, a nie osłabiały. Pamiętajcie, że psychika, nasze myśli, sposób myślenia, nasza mentalność to jest coś, co jest modelowalne, to jest coś, co jest plastyczne, to jest coś, z czym my możemy, a nawet powinnyśmy pracować, jeżeli chcemy się rozwijać. I dzisiaj też na grupie, mam nadzieję, że dzisiaj się uda, dostałam wczoraj bardzo miłą wiadomość od dziewczyny, która robiła ostatnią podróż duszy i u której bardzo fajne rzeczy się poprzypominały, ale nie będę tego tutaj publikować na fanpage'u, do którego każdy ma dostęp tylko w naszej bezpiecznej przestrzeni na grupie Boginie to opublikuję, gdzie Was też zapraszam, bo tam poruszamy takie cięższe tematy i tam możemy głębiej wejść i bardziej się otworzyć, więc tam Was zapraszam, tam dzisiaj pójdzie informacja. A ja Wam dziękuję za to, że tutaj dzisiaj ze mną byłyście i Was serdecznie pozdrawiam i miłego dnia Wam życzę. Cześć!